Czy zastanawiałeś się może, jak mogłaby wyglądać idealna gra Naruto? Nie? To w sumie nawet dobrze, bo właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Przedstawię wam swój punkt widzenia, jeżeli chodzi o tę kwestię, oraz pokrótce omówimy aktualny rynek gier Naruto. Od dłuższego czasu też, nie ukrywam, chciałem nagrać taki odcinek, bo najzwyczajniej chcę się w nim wygadać. Kurde, jaram się. No więc teraz przyszła na to pora, Sakura do wora. <laughs> Co jest? Jeżeli chodzi o rynek gier Naruto, to wbrew pozorom nie jest on taki całkiem ubogi. Ten temat zresztą poruszyłem w odcinku o ewolucji gier Naruto, w którym to przedstawiłem pokrótce wszystkie gry poczynając od 2003 roku aż po bieżący. No, co prawda odcinek ma te 40 minut, ale myślę, że jest dosyć konkretny. Polecam. My natomiast zajmiemy się teraz omówieniem kwestii, która dotyczy idealnej gry dotyczącej świata wykreowanego przez Masashiego Kishimoto. Bartuś, ale co w twojej głowie oznacza pojęcie idealnej gry? Idealna gra to taka, w której otrzymujemy otwarty świat całkowicie do naszej dyspozycji. Wtedy jako gracze nie jesteśmy ograniczeni jedynie do zamkniętych aren, które jakby nie patrzeć w większości nie są jakoś zbytnio ogromne. Dlaczego teraz pewnie zapytacie, twórcy stosują takie, a nie inne rozwiązania? Wydaje mi się, że jak zwykle największą rolę odgrywają tutaj pieniądze. Praktycznie każde studio ma wyznaczony budżet, który wyda na produkcję gry. W większości ta kwota nie jest jakaś kolosalna, więc projektanci, chcąc zmieścić się w budżecie, stosują takie, a nie inne rozwiązania. <coughs> Shinobi Striker. Bartuś, ale prawie każda gra opierała się na arenach. Otóż nie, mój drogi przyjacielu, bo podczas gdy inicjatywę przejęło francuskie studio Ubisoft, pokazali oni, że nie trzeba jedynie ograniczać się do zamkniętych aren. Mówię teraz tutaj oczywiście o grze The Broken Bond, która swoją premierę miała jedynie na konsolę Xbox 360. Co prawda dalej poruszaliśmy się w niej wyznaczoną przez twórców ścieżką, lecz myślę, że w dosyć ciekawy i intrygujący sposób. Nie zapominajmy w końcu, że jest to gra z 2008 roku. My na warsztat wzięliśmy tytuł The Broken Bond, ale już wcześniej, bo w 2007 roku studio wydało swoją pierwszą grę dotyczącą świata Naruto. Nosiła ona tytuł The Rise of Ninja i patrząc na nią, a na to, co mamy obecnie, no zostawię to bez komentarza. Skoro tak, to zapytacie, dlaczego nie kontynuowali oni kolejnych projektów. Konkretnych przyczyn niestety, ale nie udało mi się znaleźć. Jednak myślę, że chodziło tu głównie o fakt, iż było to studio spoza Japonii, więc Masashi Kishimoto mógł najzwyczajniej odmówić wydania licencji na produkcję kolejnych części. Niezbyt duże zainteresowanie grą wśród fanów również w jakimś stopniu mogło na to wpłynąć. Skoro już poruszyłem temat licencji, to tak się składa, że to ona zaraz po budżecie jest tutaj największym problemem. Jak pewnie mogliście się spodziewać, fani nie stali z założonymi rękoma i mimo wszystko próbowali połączyć znany nam świat ninja z typową grą MMO. Czy im się udało? No, odpowiedź pewnie już znacie.
Pomimo dużych, ambitnych projektów takich jak The Chronicles of Shinobi czy Shinobi Life, skończyło się jedynie na ich niedokończeniu, a z czasem na całkowitym porzuceniu. Jednak co ma do tego wspomniana licencja? Tak się składa, że fani, tworząc gry oparte o uniwersum Naruto, narażają się tym samym na spore niebezpieczeństwo. Mowa tu oczywiście o prawach autorskich. Autorzy nie mogą nawet zorganizować zbiórki pieniędzy na realizację danej gry, bo to również wykracza w pewien sposób poza prawo. Aktualnie jedyną w pełni licencjonowaną grą Naruto opartą o rozgrywkę MMO jest wyłącznie Naruto Online. Stąd też jej twórcy mogą na niej legalnie zarabiać. Nie jest to jednak w moim odczuciu gra, na którą czekają fani. Co ty w ogóle gadasz? Naruto Online jest takie zajebiste. Naruto Online to jest ambrozja bogów. Naruto Online jest super. Nie grałeś w to, więc zamknij mordę. Tworząc ten materiał, udało mi się znaleźć na Reddicie grę, która na pierwszy rzut oka przypomina Tibię. Całość oczywiście wzorowana jest na kultowym świecie Naruto, więc można śmiało powiedzieć, że tym samym nie łamie żadnych praw. Jest to zwyczajna gra MMO 2D bazująca na świecie ninja. Fabuła w niej także została zmieniona. Pograłem w nią chwilę i muszę przyznać, że pomimo iż grafika zbytnio mnie nie powaliła, to mimo wszystko bardzo przyjemnie mi się w nią grało. Samo to, że mogłem wyjść poza wioskę, już całkowicie mi wystarczyło. A charakterystyczny tryb MMO jeszcze bardziej urozmaicił rozgrywkę. Jaka ekipa tu biega? Ekipa w dolu tak zwana. Ale nie powiedziałbym, że to jest to, na co czekam. Chciałbym, aby oficjalna gra MMO Naruto, która miejmy nadzieję, że kiedykolwiek wyjdzie, posiadała grafikę 3D. Jakiś czas temu na Instagramie pokazałem wam fanowski projekt w pełni stworzony na silniku Unreal Engine 4 i po waszych licznych wiadomościach myślę, że nie ja jako jedyny czekam z niecierpliwością na taką grę. Wydaje mi się też, że twórcy coraz dalej próbują wychodzić poza dane schematy rozgrywki, ale niestety nie udaje im się to zbytnio. Weźmy tu na ogień takiego Ninja Storma 4. W trybie przygodowym, jak i zarówno w dodatku Boruto, gracz może zwiedzać wioskę liścia. No, tak nie do końca. Możemy poruszać się po niej tylko i wyłącznie dzięki narzuconym przez twórców ścieżkom. Czyli no, chodzenie bocznymi ścieżkami i skakanie po dachach ewidentnie tutaj odpada. W dodatku, gdy dochodzimy już naszą postacią do bramy, tu natomiast pojawia się niewidzialna ściana. To jest właśnie rozwiązanie twórców, o którym mówiłem wam na początku. Dzięki temu jedynym możliwym sposobem na opuszczenie wioski jest zwyczajna teleportacja. Jeżeli o nią chodzi, to też jakoś zbytnio nie powala. Lokacji jest bardzo mało i po raz kolejny otrzymujemy w nich wyznaczoną ścieżkę. W Shinobi Strikerze jest tylko o wiele gorzej. Tam jedynie możemy poruszać się po wyznaczonym do tego lobby oraz po kolejnych zamkniętych arenach. Gdyby Rockstar przejął inicjatywę, to sądzę, że byłaby totalna miazga. Już nawet wolę popatrzeć sobie na ziomka, który biega na modach w GTA San Andreas, niż na to, co dali nam twórcy Shinobi Strikera. Cały czas tak mówię o aspektach otwartego świata, jednak nie zapominajmy, że to nie on jest najważniejszy do stworzenia idealnej gry. Nie no, nie oszukujmy się, jest bardzo ważny.
Wcześniej mówiłem o Naruto Online, które jakby na to nie patrzeć jest typowym MMO. No właśnie, MMO. Wyobraźcie sobie grę, w której na początku wybieramy wioskę, coś na pozór ala Metina i Królestw, a następnie w rozbudowanym kreatorze postaci projektujemy naszą wymarzoną postać. Podróżując poza wioską napotykamy wrogów, którymi mogą być gracze z innych wiosek lub zwyczajne moby. Skoro mowa już o podróżowaniu, to wiadomo, moglibyśmy to robić w zwykły, nudny sposób idąc ścieżkami, ale też w bardziej ciekawszy skacząc po drzewach, co znacznie zwiększałoby szybkość docierania do konkretnych celów. Oczywiście jak w każdym MMO za misję i zabite moby dostajemy odpowiednią ilość expa oraz wynagrodzenia. Na samym starcie oczywiście wykonywalibyśmy te najłatwiejsze misje, takie jak łapanie kota, które z czasem przerodziłyby się w misję rangi S. W grze byłby dostępny system pozyskiwania przedmiotów oraz uzbrojenia. Poukrywane przedmioty specjalne na mapie, których znalezienie wiązałoby się z cudem. Lustro atak, miecz Kusanagi i inne tego typu rzeczy. Ponadto byłby w niej dostępny system handlu oraz rank. Standardowym sposobem egzaminowania poprzez walkę z innymi zyskiwalibyśmy odpowiednie miano. Nawet gdybyśmy chcieli, to kompletnie olalibyśmy sprawę i zostali Nukeninem. A sam fakt tego, że moglibyśmy decydować o tym, czy pójdziemy ścieżką zła, niszcząc wszystkich na swojej drodze, brzmi dosyć obiecująco. Nic dodać, nic ująć, gra ideał. Pomarzyć każdy może, jeden lepiej, drugi gorzej. Nie no, sam chciałbym dożyć powstania takiej gry. Sądzę, że gdyby ponownie za produkcją gry stanęło studio Ubisoft, które ma na swoim koncie kilka wisienek, to gracze raczej by się nie zawiedli. W The Broken Bond i The Rise of Ninja co prawda nie grałem, bo nie posiadam konsoli Xbox 360, ale po filmikach, które zobaczyłem na YouTubie, śmiało mogę stwierdzić, że te gry przebijają wszystkie dotychczasowe tytuły. Pewnie teraz w chwili, kiedy montuję ten odcinek, to w tle widzicie gameplay z obu gier. No i sami musicie mi przyznać rację, że Ubisoft odwalił kawał solidnej roboty. Zresztą co się dziwić po studiu, które odpowiedzialne było za Far Cry'a 2. Niewykluczone jest też to, że prędzej czy później nie będę robił streamów z tej gry, bo chyba kupię sobie konsolę. Oczywiście nie mówię tym samym, że bijatyki pokroju Ninja Storma są słabe, bo tak naprawdę to nie są, a bardziej chodzi mi o monotonność, którą stosują twórcy w swoich grach. Aktualna technologia z łatwością pozwoliłaby uzyskać grę, która sprostałaby naszym oczekiwaniom. Jednak tak jak mówiłem wam na początku, problemem w tym wszystkim jest licencja, która bądź co bądź odgrywa największą rolę, jeżeli chodzi nawet o samą dystrybucję. Tytuły, które z czasem będą się ukazywać, dotyczyć będą trwającej serii. No nie ukrywajmy, nikt z nas nie pogardziłby nawet takim Boruto MMO. Tu już nawet nie chodzi o to, kto jaką serię bardziej lubi, a bardziej o to, by coś takiego w ogóle kiedykolwiek powstało. Bartuś, ale przecież powstało już Naruto MMO i jest na Androida. Nie no, proszę was, nie porównujcie tego całego Naruto Slugfest do prawilnej gry MMO. A gdyby tak przerobić takiego Metina pod grę Naruto, no wiesz, zatrudnić ludzi, którzy zaprojektowaliby mapę, moby, itemy i cały system rozgrywki. Nie byłby to dobry pomysł? Tutaj znowu na przeszkodzie stoi licencja. I to nie z jednej, bo z obu stron. Sądzę, że Gameforge odpowiedzialny za produkcję Metina również nie zaciekawie przyjąłby pomysł przerabiania sobie ich autorskiej gry. Ale po co komu taki serwer Metina, skoro mamy Naruto Roblox?
Coraz więcej mówi się o nowej grze, która ma się pojawić na pecety oraz telefony. O samym newsie poinformował nas serwis Naruto Wbijam. Robocza nazwa gry to Projekt Tree. Tyle wiadomo na dzień dzisiejszy. Nie znamy konkretnej daty premiery ani modelu rozgrywki, na jakim będzie się opierać. Skoro mówimy już o nadchodzących grach Naruto, w internecie powstał też trailer, który rzekomo ma przedstawiać najnowszą odsłonę Ninja Storma 5. No i tutaj was zawiodę, bo jest to zwyczajny fake. Sam szczerze mówiąc się na niego nabrałem, ale potem zobaczyłem, że trailer znajduje się na jakimś randomowym kanale i w dodatku został opublikowany 1 kwietnia. Jednak wracając do kolejnej odsłony kultowej serii, myślę, że prędzej czy później i tak powstanie. Ale wydaje mi się, że pod całkowicie inną nazwą. Naruto Shippuden dobiegł końca i cała fabuła została już pięknie przedstawiona. Natomiast jeżeli chodzi o nową serię Boruto, to w tym przypadku twórcy mają już szerokie pole do popisu, aby ją przedstawić. Boruto Ultimate Ninja Storm Incoming. Wracając do tematu Ubisoftu, to zdaję sobie sprawę z tego, że gdyby jakimś cudem udało im się wypuścić kolejną grę Naruto, to niekoniecznie byłoby to MMO. To nawet nie musi być MMO, ale wystarczy już sam otwarty świat. Na 100% graliście w GTA, Skyrima czy nawet Gothica. Jeżeli tak, to nie zaprzeczycie tym samym, że zwiedzanie i podróżowanie po ogromnej mapie nie sprawia radochy. Czytając wpisy użytkowników na Reddicie widziałem, że oni też pochwalają pomysł powstania takiej gry. Wpisując na YouTubie Naruto Open World wyskoczy wam wiele filmików. A czytając pod nimi komentarze innych osób utwierdzicie się tylko w przekonaniu, że praktycznie wszyscy fani z niecierpliwością czekają na taką grę. Tym samym nie rozumiem zbytnio podejścia studia Soleil, które zamiast pójść za głosem fanów wypuściło na rynek Shinobi Strikera. Nie każdy z was o tym wie, ale początkowo właśnie myślano, że to Shinobi Striker będzie taką grą z otwartym światem, która wprowadziłaby tym samym coś zupełnie nowego na rynek, czego nie widzieliśmy w poprzednich odsłonach. Tymczasem. Osobiście dalej pozostaję przy tym, że otwarty świat Naruto sprawdziłby się najlepiej w grze MMO. A Naruto jest do tego wprost idealne. Sami spójrzcie, misje, wioski, jutsu, chakra, a nawet wojny. To brzmi przecież tak, jakby od samego początku planowano stworzyć grę MMO opartą o to anime. Ciekawi mnie, czy w niedalekiej przyszłości w ogóle ujrzymy taką grę. W komentarzach napiszcie, jak według was miałaby wyglądać taka gra oraz wasze zdanie na ten temat. Jestem bardzo ciekawy, co tam napiszecie.